Jeden dzień.
Jest to koncert charytatywny. Pomagamy pani Uli, która niedawno przeżyła tragedię. Sama wychowuje czwórkę dzieci, w tym jedno niepełnosprawne, i spalił się im dom. Więc uważamy, że ten cel jest taki bardzo osiągalny i bardzo pragniemy tego, żeby dużo ludzi włączyło się w tę pomoc, która może przywrócić nadzieję, która też może być takim źródłem do wielkiej wdzięczności. Ten koncert wynikł tak naprawdę z dwóch takich wielkich pasji. Pasji do sztuki, do poezji, do muzyki oraz takiej pasji do pomagania, która wynika z miłości do ludzi.
Dlaczego jeden dzień? Dla mnie poranek to nowa szansa, to początek. Wieczór to zostawienie tego, co było za nami. Chcemy za pomocą piosenek, między innymi Edyty Geppert, Artura Andruchsa, Krystyny Prońko, wierszy Herberta, wierszy Białoszewskiego, chcemy pokazać człowieka.
Kochani, bardzo serdecznie zapraszamy na koncert. Będzie energetycznie, będzie nastrojowo, będzie melancholijnie, ale będzie też i radośnie. Zapraszamy pięknie już ósmego września, dziewiętnasta Kino Radość. Zapraszamy serdecznie.